Wyciągnęłam już ten kartonik i mamy tutaj, zobaczcie, fajne wypełnienie z jakichś pewnie starych paczek. Bardzo lubię taką ekologię i zobaczcie, mamy tutaj żwirek. Jak pewnie widzieliście, dostałam możliwość testów, bo wygrałam jako jeden z testerów właśnie żwirku Kotbury. Jest to naturalny żwirek zbożowy, zobaczcie. Zaraz będę Wam wszystko tutaj o nim mówić. Ma on dwa i pół kilo. To jest bardzo fajne, że nie przywiera do łapek, bo jednak, wiecie, często te żwirki się rozsypują po całym mieszkaniu i to jest straszne. I przede wszystkim, co jest świetne, zobaczcie, produkujemy w Polsce, wspieracie w ten sposób polskie produkty, gdy zamawiacie właśnie ten żwirek, więc dla mnie to jest super opcja. Ja bardzo... Dodatkowo zobaczcie, kupując ten żwirek dbacie o środowisko, bo Kotbury to żwirek zbożowy, który, zobaczcie, ma wysoką chłonność, nie pyli się oraz doskonale wiąże zapachy. Jest przyjazny dla środowiska. Granulat przez swoją wielkość stwarza naturalne i przyjazne środowisko dla naszego pupila, a nam pozwala w prosty i godny sposób utrzymać czystość i higienę w każdej kuwecie. No więc to jest super. No i tutaj zobaczcie, też nasz Kotbury pomaga. Zobaczcie, istnieje naprawdę Kotbury, więc to jest super. Każde zakupione opakowanie to wsparcie dla Stowarzyszenia Opieki nad Zwierzętami, bo wszystkie koty są nasze. To jest świetne moim zdaniem. Dodatkowo na górze mamy tutaj napisane, jakie są zalety tego żwirku. Zobaczcie, zbryla się, ulega biodegradacji, bardzo chłonny, delikatny dla kocich łapek, naturalny. Zobaczcie, mamy tutaj już pierwszego zainteresowanego testera. Nowości, nowości. Zobaczymy, jak kotom się spodoba. Szczerze, dawno nie miałam naturalnego żwirku, takiego właśnie zbożowego. E, bo jedyny w sumie, bo tutaj zobaczcie, on wygląda mniej więcej w taki sposób, przynajmniej ma tak wyglądać. Oczywiście ja Wam wszystko pokażę i jak zaczniemy testować, to będę Wam też wszystko pokazywać, więc na pewno będziecie mieli do, ode mnie dokładną, szczerą recenzję i wszystko powiedziane, bo zawsze staram się wszystko Wam dokładnie powiedzieć, więc tak to się prezentuje. I ja bardzo dziękuję My Pet Story za wyróżnienie naszego zdjęcia i wybranie nas na testerów. Bardzo nam miło. E, bo jedyny w sumie, bo tutaj zobaczcie, on wygląda mniej więcej w taki sposób, przynajmniej ma tak wyglądać. Oczywiście ja Wam wszystko pokażę i jak zaczniemy testować, to będę Wam też wszystko pokazywać, więc na pewno będziecie mieli do, ode mnie dokładną, szczerą recenzję i wszystko powiedziane, bo zawsze staram się wszystko Wam dokładnie powiedzieć, więc tak to się prezentuje. I ja bardzo dziękuję My Pet Story za wyróżnienie naszego zdjęcia i wybranie nas na testerów. Bardzo nam miło.